Zvonareta. Walczymy o bezpieczeństwo nasze i naszych dzieci. Walczymy o budowę chodnika w naszej wiosce i o fotoradar. Walczymy po to, aby zlikwidować nadmierną prędkość, którzy kierowcy nie przekraczają, którzy, którą nagminnie przekraczają. Jest bardzo duże natężenie ruchu. Dzieci na przystanek idą poboczem, a zimą te pobocza w ogóle nie są odśnieżane. Jakby był chodnik, bardzo dużo by to zmieniło. I dlatego podjęliśmy taką formę protestu.
Czemu nie było teraz tego tam organizacji tego ruchu? No, wiesz, ile godzin on siedział tam? cztery i pół godziny. Tak, przyjechał policja.
Nie, no dobra, to kawę. Nie, to, to macie dobry pomysł.
Dobra, tam przed dróg!
On nagrywa.
No,
Gdzie jest ktoś z zarządu dróg? Nawet nie mieli odwagi tutaj podejść?
Ani przyjechać może nawet, co?
Nie, im pogoda nie pasuje, jest po piętnastej.
Ale pan nie utrudniać życie kierowców, czy zwrócić problem tutaj uwagę. No to już jest efekt osiągnięty. Ale nie dla kierowców, tylko dla mediów.
No. No ma pan, w części ma pan rację. Media już mają myśl.
Oczywiście będziecie, będziecie w telewizji, będziecie wszędzie w mediach.
My nie musimy być w telewizji, my chcemy, żeby nam zrobili chodnik tutaj, żeby
A pani teraz... Pani
Tak, ma pan rację, całkowicie utrudniam.
A jak oni tak jadą szybko?
A za tydzień będzie pani jechała na przykład przez Piaszczynę, tam będą stali i oni co piętnaście minut będą.
Będę stać cierpliwie.
Będzie pani stała dwie godziny?
Będę stała, tak.
No nie, no dobrze.
No, ale jeżeli chodzi o to, przede wszystkim nie powinni tyle pędzić.
Nie, ja mam jedną, jedną taką, jeden wniosek.
Dobra, panie komisarzu, miał być taki, taka miała być umowa.